Witajcie. Przypowieść o zaufaniu. Przypowieść, o której chcę dzisiaj mówić, znajduje się w Ewangelii Łukasza w rozdziale piętnastym, w wersetach od jedenastego do trzydziestego drugiego. Nie będę tego fragmentu czytał, po prostu krótko go omówię. Przypowieść o zaufaniu, którą powiedział Jezus, brzmi następująco. Pewien człowiek miał dwóch synów. Jeden z nich powiedział ojcu: ojcze, daj mi część dziedzictwa, która na mnie przypada. I wtedy ojciec rozdzielił dziedzictwo. Młodszy syn, który to powiedział, pojechał do dalekiego kraju, roztrwonił ten cały majątek, popadł w tarapaty, doszedł do wniosku, że lepiej będzie powrócić do ojca i zostać u niego parobkiem. Powrócił, rozpoczął przygotowaną przemowę, zaczął mówić: ojcze, zgrzeszyłem przeciwko niebu, przeciwko tobie, już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Ojciec wybiegł mu naprzeciw. Nie pozwolił mu dokończyć. I od razu przywrócił go do pozycji synowskiej. Nie pozwolił mu być parobkiem. Nie zatrudnił go, nie robił mu żadnych wymówek, żadnych wyrzutów, tylko go z powrotem przywrócił do tej pozycji, którą młodszy syn miał, zanim wyruszył do dalekiego kraju. Wywołało to wściekłość starszego syna, który został w domu, nigdy nigdzie nie wyruszył. Poczuł się w tym momencie potraktowany niesprawiedliwie i wygłosił pewne pretensje pod adresem ojca. Ojciec mu wytłumaczył, że w sumie, synu, twoje pretensje są nieuzasadnione, bo wszystko co moje jest twoje, a powinniśmy się cieszyć, bo twój syn był martwy, a ożył, zaginął, a odnalazł się. Ta przypowieść, <clears throat> znana powszechnie pod nazwą przypowieści o synu marnotrawnym, w chwili obecnej wydaje mi się przypowieścią o zaufaniu. Nie uważam, że należałoby ją tak nazwać. Nie sądzę, że nazwanie jej przypowieścią o synu marnotrawnym, czy przypowieścią o miłosiernym ojcu, czy przypowieścią o ojcu i dwóch synach jest czymś niewłaściwym. Właściwie to w różnych okresach życia różnie tę przypowieść odbierałem. Kiedy się nawróciłem dwadzieścia sześć lat temu, kiedy pierwszy raz przeczytałem tę przypowieść w Biblii, była ona dla mnie przede wszystkim przypowieścią o synu marnotrawnym.
W opisanym w niej synu marnotrawnym widziałem kogoś, moje alter ego, kogoś podobnego do mnie. Bo ja, podobnie jak syn marnotrawny, czułem się brudny, czułem, że straciłem moją niewinność, straciłem pewnego rodzaju pozycję przed Bogiem, pozycję człowieka, który był czysty, który nie zgrzeszył. Czułem się grzeszny i brudny, kiedy przychodziłem do Boga, a Bóg mi przebaczył. Bóg mnie całkowicie oczyścił i Bóg uczynił mnie doskonale sprawiedliwym. Przywrócił mi pozycję synostwa. Czy może nadał mi pozycję synostwa, której w istocie nigdy nie miałem, w tym sensie, w jakim mam ją teraz. Więc w tamtym czasie była to dla mnie przypowieść o synu marnotrawnym z głównym bohaterem w mojej osobie. Tak to odbierałem. To jest przypowieść, która mówi o mnie, o, o moim powrocie do domu ojca. Oczywiście moim, jak i każdego innego wierzącego, ale do mnie to trafiało, do mnie to przemawiało bardzo, na bardzo osobistym poziomie. Później, kilka lat później, zacząłem tę przypowieść odbierać inaczej. Trochę dojrzałem jako chrześcijanin, przestałem się tak bardzo skupiać na sobie. Zaczynałem, zacząłem skupiać się bardziej na Bogu, na tym, jakim, jaki On jest, niż na sobie samym. I wtedy dostrzegłem, że ta przypowieść pięknie przedstawia naturę Boga jako Ojca. Mówi o tym, jaki jest Bóg, jak On nas traktuje. I w tym momencie, w tym okresie czasu ta przypowieść była dla mnie przypowieścią o miłosiernym Ojcu. Mówiła mi o tym, że Bóg jest moim dobrym tatusiem, moim Abba, który mnie kocha, który gotów jest mi przebaczać, który nigdy nie pozwoli na to, żebym był kimś gorszym niż syn. Nigdy nie uczyni mnie kimś drugiej kategorii. Nigdy nie będzie mnie traktował jako jednego ze swoich pracowników. Zawsze będę dla niego synem. Zobaczyłem, że ojciec tutaj opisany przedstawia Boga jako osobę bardzo emocjonalną, jako osobę mającą wysoką pozycję, ale zarazem taką, która ryzykuje tę pozycję, która jest gotowa całkowicie z tej pozycji zrezygnować i zachować się w sposób nielicujący z tą godnością po to, żeby przytulić syna.
Gotów jest pobiec, wybiec naprzeciw powracającemu synowi. I zarazem gotów jest uprzejmie, z miłością rozmawiać z synem, który jest zagniewany, który ma w sercu jakieś bariery wobec, wobec ojca. Ojciec nie, nie ma do niego pretensji, nie czyni mu wyrzutów, nie, nie skreśla go ze względu na te bariery, które w sercu tego, tego zbuntowanego, tak powiedzmy nieotwarcie, ale zbuntowanego jednak syna występują. Przychodzi do niego, rozmawia z nim, próbuje te bariery w ich relacji usunąć. Jest zupełnie otwarty, jest zupełnie przychylny, czyli doskonały ojciec. Dobry, kochający, akceptujący ojciec Bóg. Minęło parę lat i znów sięgnąłem do tej przypowieści i znów zaczęła ona do mnie przemawiać. Ale tym razem, gdy trzeci raz się w nią zagłębiałem, moją uwagę zwrócił starszy syn. I zobaczyłem, że jestem trochę podobny do tego starszego syna. Odkryłem, że podobnie jak starszy syn, służę Bogu, ale mam w sercu niewypowiedziane, gdzieś ukryte, głęboko schowane pretensje, że Bóg nie daje mi pewnych rzeczy, które jako dobry ojciec powinien był mi przecież dać. I ta przypowieść mnie skonfrontowała z pewną prawdą, że Bóg dał mi wszystko, tylko ja z tego nie korzystam. Że problem nie polega na tym, że Bóg czegoś mi nie dał, ale problem polega na tym, że ja nie chodzę w moim synowskim dziedzictwie. Że na, tak naprawdę nie czuję się synem, ale czuję się kimś w rodzaju niewolnika, w rodzaju najemnego pracownika w domu ojca. Oczywiście wiem, że jestem synem, ale moje zachowanie, moja mentalność przypomina raczej mentalność niewolniczą. Nie, mentalność pracownika, który wykonuje pewne uczynki i oczekuje za nie zapłaty od swojego pracodawcy. Zobaczyłem, że moja relacja z Bogiem ześlizgnęła się w coś takiego. I ta przypowieść mnie skonfrontowała. Czyli na początku widziałem w tej przypowieści siebie samego jako syna marnotrawnego, później zachwyciłem się miłosiernym ojcem, później zostałem skonfrontowany z niewiarą mojego serca i ta przypowieść skonfrontowała postawę, która, którą przyjąłem, która przypominała postawę starszego syna z tej przypowieści. Czy można z niej jeszcze coś wydobyć? Okazuje się, że można. W tym czasie, w którym obecnie jestem, ta przypowieść znów do mnie wraca. Tym razem jako przypowieść o zaufaniu. Tym razem odnajduję się w roli ojca. Oczywiście ta przypowieść mówi o Bogu, ale gdy naśladujemy Boga, gdy sami stajemy się rodzicami, możemy nauczyć się z niej tego, jak Bóg rozumie ojcostwo i na czym Bogu zależy w postawie rodziców wobec dzieci. Patrzę na ojca z tej przypowieści i staram się od niego uczyć. Wiem, że on reprezentuje Boga, dlatego bezpiecznie mogę się od tej postaci uczyć i mogę się na niej wzorować. Jako ojciec dorastających córek, czy też ogólnie osoba, która ma trochę taki ojcowski autorytet w życiu pewnych ludzi, mogę się uczyć z tej przypowieści tego, jak traktować mniej dojrzałe osoby, które powiedzmy dokonują wyborów niekoniecznie zbieżnych z tym, czego bym sobie życzył. Widzę, że ojciec opisany w tej przypowieści ma bardzo dużo zaufania. Nie do swoich synów, ale on w jakiś sposób ufa, że okazując swoim synom bezwarunkową miłość, ostatecznie zmieni ich sposób myślenia i ich sposób życia. Jestem przekonany, że Bogu zależy na tym, abyśmy Go kochali. Pierwsze przykazanie, przykazanie prawa, które Jezus uznał za najważniejsze, brzmi tak. Słuchaj, Izraelu, Pan jest Bogiem twoim, Pan jedyny. Będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca swego, z całej duszy swojej, z całej myśli swojej i z całej siły swojej, a bliźniego swego jak siebie samego. A drugie, podobne temu, ale drugie, brzmi tak. Będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. To są dwie najważniejsze dla Boga rzeczy.
Bóg, patrząc na ludzi i podejmując pracę w życiu ludzi, zmierza do tego, żeby ludzie go pokochali. Tymczasem my jako ludzie mamy tendencję do tego, żeby próbować kształtować zachowania ludzi, którzy są wokół nas, ludzi, którzy w jakiś sposób poddani są naszego, naszemu autorytetowi czy naszemu wpływowi. Ludzi, na których wpływamy z racji pozycji, jaką zajmujemy w ich życiu, na przykład jako rodzice, na przykład jako przełożeni, albo ludzi, na których chcemy wpływać, niezależnie od tego, czy mamy jakąś pozycję w ich życiu, czy nie. Nasza ludzka tendencja jest taka, żeby oni nie robili pewnych rzeczy oraz żeby robili pewne rzeczy. Dążymy do tego, żeby na przykład dzieci nie robiły pewnych złych rzeczy, nie oglądały pewnych programów, nie spędzały czasu w pewien sposób, a spędzały czas w inny sposób. Żeby na przykład chodziły do kościoła, śpiewały pieśni, angażowały się powiedzmy w kościół, żeby modliły się, czytały Boże Słowo, a i z drugiej strony, żeby unikały zła. Czy to nasze dążenie jest złe? Ono oczywiście nie jest złe, ale zauważmy, że ono troszeczkę różni się od tego, o co chodzi Panu Bogu. Dlatego, że Panu Bogu chodzi nie tyle o to, żeby zachowanie ludzi się zmieniło. Kiedy Bóg na nas patrzy, czy kiedy Bóg jako Ojciec patrzy na mnie, to On nie jest zainteresowany przede wszystkim tym, żebym nie pił, nie palił i był miły dla swojej rodziny. I oczywiście, żebym głosił słowo, żebym angażował się w Kościół, żebym głosił Ewangelię, żebym wykonywał, sprawował jakąś służbę. To nie jest zasadnicze zainteresowanie Pana Boga, kiedy On na mnie patrzy. Gdy mój Ojciec, Bóg, patrzy na mnie, to jestem przekonany, że Jego życzeniem jest to, żebym ja Go kochał. Nie dlatego, że On tego tak bardzo potrzebuje, bo Bóg nie kieruje się jakby własnymi potrzebami, ale dlatego, że On mnie do tego stworzył. I On wie, że najbardziej spełnionym człowiekiem będę wtedy, kiedy będę Go kochał całym sercem. Kiedy wszystko, co robię, będzie wypływało z miłości do Boga. Kiedy wszystko, co robię wobec ludzi, będzie wypływało z mojej miłości do ludzi.
Więc nie chodzi o same zachowania, nie chodzi o same uczynki, ale o ich źródło. Boga wielokrotnie bardziej interesuje źródło niż uczynki, ponieważ uczynki mogą wypływać z niewłaściwego źródła. Mogą pozornie dobrze wyglądać, mogą nie budzić żadnych zastrzeżeń, ale być wynikiem nie serca człowieka, ale tego, że ten człowiek został poddany pewnemu zewnętrznemu przymusowi. Czy został do czegoś przekonany, czy zmanipulowany strachem, poczuciem winy, czymkolwiek, wmanipulowany w pewnego rodzaju zachowanie. I wtedy on z punktu, z ludzkiego punktu widzenia, on zachowuje się poprawnie, ale z punktu widzenia Boga to wszystko jest nic nie warte, dlatego że Bóg patrzy na serce. Bogu zależy na to, na tym, żeby ukształtować w nas właściwe serce, serce, które kocha, serce, które przyjmuje miłość i wyraża miłość. Aby to osiągać, aby to osiągnąć, Bóg daje nam wolność. Nie można nikogo zmusić do kochania. Można człowieka zmusić do czytania Biblii, można człowieka zmusić do chodzenia do kościoła, można człowieka zmusić do pewnych zewnętrznych zachowań, do tego, żeby robił pewne rzeczy, bądź ich nie robił. Oczywiście dziecko jest łatwiej do czegoś zmusić. Wystarczy mu powiedzieć i ono słucha. To nie jest może nawet zmuszenie, to jest po prostu pewnego rodzaju rodzicielska perswazja. Ale gdy człowiek dorasta, gdy staje się dorosłą osobą, to żeby zachowywał się w pewien sposób, to inaczej może. To istnieją dwie drogi do tego, żeby on zachowywał się we właściwy sposób. Jedna to taka, żeby go, starać się go do tego jakoś przymusić. Starać się wywrzeć na niego presję w tym kierunku. A druga to taka, by dać mu pewnego rodzaju swobodę, dać mu wskazówki i powiedzieć, jeśli chcesz, to tu jest taka droga i na niej będziesz szczęśliwy. Ale jeżeli nie chcesz, to są inne drogi. Jesteś wolnym człowiekiem i szanuję twój wybór. Wiesz, co jest moją wolą i co jest w moim sercu dla ciebie. Wiesz o tym, ale ja cię do tego nie będę zmuszać. Ponieważ gdybym cię zmusił, to pozbawiłbym cię wolności.
Ojciec przy powieści o zaufaniu daje synom wolność. Kiedy młodszy przychodzi z tym szalonym pomysłem i mówi: ojcze, wydziel mi tą, tę część dziedzictwa, która na mnie przypada i pozwól mi pójść do dalekiego kraju i żyć zupełnie bez ciebie, zupełnie się z tobą nie konsultując, zupełnie nie słuchając twoich rad, pozwól mi spróbować. Bo sądzę, że osiągnę sukces i że mi się powiedzie. Sądzę, że to jest dobry pomysł, ja w ten sposób się, że tak powiem, rozwinę, nie będę już tak bardzo od ciebie zależny. Wreszcie odkryję to, kim naprawdę jestem. Ojciec z nim nie dyskutuje, mówi, właściwie nie wiemy, co mówi. Widzimy, że daje im ten, to dziedzictwo. Być może tam były jakieś rozmowy, pewnie były, ale one nie są tutaj gdzieś wyniesione na plan pierwszy. To, czego nie widzę w, tym, w tej postawie ojca, to taka próba zatrzymania tego syna przez manipulowanie, przez wzbudzanie w nim poczucia winy. Nie ma czegoś takiego, że ten ojciec staje i mówi: co? Ty niewdzięczniku. To ja, ojciec, tak się staram, żeby ci wszystko podać na tacy. A ty przychodzisz do mnie z taką podłą propozycją? No bo co ty w istocie mówisz? To tak jakbyś życzył mi śmierci. To tak traktujesz swojego ojca? Wzbudzanie poczucia winy. Bardzo naturalna ludzka reakcja, bardzo powszechna, ale tutaj jej nie ma. Ojciec nie robi czegoś takiego. Ojciec nie ma potrzeby jakiegoś manipulowania tym człowiekiem. Zapewne dostarczył mu wystarczająco dużo wiedzy i wystarczająco dużo nauki, żeby ten syn wiedział, co jest właściwe, a co nie. Ale pozwolił mu wybrać to, co niewłaściwe. Postąpił trochę jak Bóg z Adamem w ogrodzie Eden. Dał mu wskazówkę, powiedział: słuchaj, rób tak, nie rób tak, bo jak zrobisz tak, jak zrobisz to, czego ci zakazałem, to umrzesz. Ale dał mu wolność. Nie powstrzymał go. Pozwolił mu ponieść konsekwencje. Tak samo robi ojciec tutaj. Ma zaufanie, że wolność zaowocuje miłością. Wolność zaowocuje w sercu tego syna, być może po wielu latach, czymś autentycznym.
Ja nie sądzę, żeby ten ojciec był w jakiś sposób taki obojętny, żeby było mu wszystko jedno. No fajnie, idziesz do dalekiego kraju, niech cię Bóg błogosławi, trzymaj się, tu jest twoja majętność, ja się zajmę swoimi sprawami, ty się zajmij swoimi, bye, cześć. To nie było tak. Ja jestem przekonany, że to głęboko tego ojca zraniło. Ale on nie pozwolił sobie na to, żeby to zranienie w jakiś sposób przerzucić na tego syna, żeby jakby obwinić tego syna i wzbudzić w nim poczucie winy, że słuchaj, ty mnie tak zraniłeś. Czy ty wiesz, co ty mi zrobiłeś? W ojcu nie ma czegoś takiego. On przyjmuje to zranienie, pozwala się synowi zranić, ale nie domaga się rewanżu, to znaczy nie, nie, nie idzie do tego syna z poczuciem winy, żeby wzbudzić w nim poczucie winy i żeby y, zgłosić jakieś roszczenia. Ponieważ ty mnie zraniłeś, to ty mi jesteś coś winien. Mówi, nie, ja ci daję. Ja ci daję i ty idź. I bądź wolny. Znasz zasady, znasz wskazówki, wiesz, co działa, co nie działa, bo ci powiedziałem. Ale jesteś wolny. Jeżeli chcesz się sam przekonać, czy to, co ci powiedziałem, to tak rzeczywiście jest, no to sam spróbuj. Po jakimś czasie syn się przekonuje i wraca. I wtedy ojciec po pewnym czasie już w, roz- w rozmowie z tym starszym synem mówi: należało się cieszyć, bo twój brat był umarły, a ożył. Odejście syna do dalekiego kraju z perspektywy ojca to było jak śmierć tego syna. On to bardzo przeżył i on czekał na jego powrót, on czekał na zmartwychwstanie. To nie było tak, że no syn poszedł, okej, ale tu mamy dużo zajęć. Wierzę, że on go opłakał. Wierzę, że on patrząc na syna, który odchodzi, że, że ten widok był dla niego czymś w rodzaju uczestniczenia w pogrzebie. On wiedział, że ten syn umiera. Że odcinając się od domu ojca, on umiera, on wchodzi w śmierć. Ale nie stracił nadziei zmartwychwstania. Nie przestał ufać, że pewnego dnia syn zmartwychwstanie i oglądał jego powrót do życia. Tak więc przypowieść o zaufaniu zachęca mnie do tego, żeby ufać Bogu i żeby nie starać się zmuszać osób, które są wokół mnie, a których wybory niekoniecznie mi się podobają, do Nie wymuszać na nich posłuszeństwa mojej wizji życiowej, moim przekonaniom na temat ich życia i moim wartościom. Żeby uwolnić te osoby. Uwolnić i powiedzieć, masz wolność, możesz wybierać, wiesz, co chcę, żebyś wybierał, wybierała, ale tak naprawdę to od ciebie zależy. Bo do miłości nikt cię nie przymusi. A na pewno ja tego nie będę próbował robić. Bo żeby kochać, ty musisz tego chcieć. To nie może być coś, co przychodzi do ciebie z zewnątrz. Ty musisz tego zapragnąć, a wtedy Bóg da ci miłość. Ale to ty musisz wykonać ten ruch. Musisz zapragnąć miłości, zapragnąć chodzić w miłości. Zapragnąć wyjść z tego miejsca śmierci. Czy może nie kierować się ku temu miejscu śmierci. Ale jesteś wolną osobą i ja to szanuję. Wierzę, że Bóg wzywa do zaufania, wzywa rodziców, wzywa osoby mające autorytet, wzywa osoby, które powiedzmy są w rodzinie, mają jakichś bliskich, którzy dokonują wyborów, które niekoniecznie nam się podobają. Bóg wzywa nas do zaufania. Tego, żeby patrzeć na te osoby z wiarą, ogłaszać nad nimi Boże Słowo i spodziewać się tego, że w ich sercach zakiełkuje miłość. Dlatego, że chodzi o miłość, nie chodzi o zewnętrzne pozory w ich życiu. Nawet gdyby zewnętrzne okoliczności wyglądały pięknie, nawet gdyby te osoby wzorowo się zachowywały, ale w ich sercach nie byłoby miłości, nie miałoby to żadnego znaczenia. Ponieważ ostatecznie liczy się to, co jest w sercu i ostatecznie Bóg patrzy na serce. Tym się chciałem podzielić. Niech Was Bóg błogosławi. Do zobaczenia i usłyszenia.